Had no need to fight tonight, tonight.
Hejka, hejka, z tej strony Korcia, witam was w kolejnym odcinku z MovieStarPlanet. Tak, jestem zadowolona, ponieważ no, aktywność była fajna pod ostatnim odcinkiem. Pisaliście, że fajnie, że wraca, że chcecie, żeby wróciło e, Movie Star. E, oczywiście doradzaliście mi, jak otworzyć tą ten prezent z V I P-em, bo ja oczywiście ślepota <laughs> zamiast odebrać, to ja przyjmowałam, gdzie to właśnie trzeba odbierać, więc już na przyszłość będę wiedziała, dzięki wam wszystkim. E, właśnie sporo osób się zgłosiło. W sensie zgłosiło, sporo osób skomentowało właśnie, że, że, że fajnie, że chcecie, daliście mi różne pomysły na odcinki, ale jeszcze kolejny raz proszę was, żebyście napisali kolejne pomysły na odcinki pod tym odcinkiem. E, no i co? Ruszajmy. Może sobie wylosujemy tutaj mm, te nasze koła. Zaraz sprawdzimy w ogóle wszystkie, wiecie, wszystkie jakieś poczty. Mam nadzieję, że przez ten dzień, dwa coś tam <laughs> się pozmieniało. I ogólnie jaki jest pomysł na dzisiejszy odcinek, to jest taki właśnie... Mm, czekajcie, czekajcie, ktoś mi napisał, ktoś mi napisał, zaraz podam twój <laughs> nick, że właśnie, mm, żeby w sklepie sobie losować y, jakiś poprzez generator, tylko właśnie wiecie, ja tutaj jestem taka zielona, że tak powiem, i nie wiem, jak to działa, czy w sklepie jest generator, czy ja po prostu chodzi o to, żebym ja weszła do sklepu i sama sobie wybierała jakieś liczby i, i, i losowała. Czekajcie, zaraz to ogarniemy. Zaraz ja wam powiem, o co chodzi, bo wy pewnie nie, nie ogarniacie też, o co chodzi z tego mojego tłumaczenia. Czekajcie. Um, czy to jest jakiś e, generator? Chyba, chyba nie, co nie? No, bo chodzi mi o to, że właśnie um, jedna z was, bo to chyba była dziewczyna Nixua, chyba tak twój nick się mm, czyta i taki chyba był, nie wiem, czy cię prze, czy przekręciłam, jak przekręciłam, to bardzo, bardzo przepraszam. E, no, patrzę, że tutaj chyba nie ma czegoś takiego, jak żeby, wiecie, żeby mi wylosowało mm, bluzkę. Mm, więc chodziło o to, chodziło o to, żeby właśnie sobie wybrać jakiś tam, um, jakąś tam liczbę, jakąś tam stronę, na przykład y, bluzki, i muszę ją kupić i ubrać tak swoją Movie Star. Wiecie, o co chodzi? Taki challenge z losowania rzeczy, kupowania i ubierania w te takie losowe, wylosowane przeze mnie rzeczy. Boże, nie wiem, czy zrozumieliście, o co mi chodzi. <laughs> No, żeby wylosować, tak jak w sumie jest w Simsach taki cast challenge, że właśnie losujemy wszystkie, um, genetik to się tak losuje właśnie oczy, włosy i tak dalej, i tak dalej, nos, a potem z tego, z tych dwóch rodziców robi się, um, się, się, się dziecko. Tak tutaj takie trochę losowanko, jeżeli chodzi o ubrania, taka zabawa, no trochę, Boże, nie wiem, czy wy rozumiecie w ogóle, co ja do was <laughs> mówię, ale, ale spróbujemy, tylko najpierw może zobaczymy tak. Tutaj ktoś do nas pisze, żeby być na miniaturce. Lato Julia. Oczywiście, że możesz być.
E, Okej, dobra. Czekajcie, w aktywnościach patrzę, że nic nie ma, bo ja ostatnio tutaj odbierałam. Czy ktoś mnie zaprosił? O, właśnie wiecie co? Ja bym chciała być twoim najlepszym przyjacielem. No dobra, może być. <laughs> Ja bym chciała, żebyście to wy mnie zapraszali, a, a nie żebyście pisali mi w komentarzach swoje nazwy, bo ja potem zapomnę i, i nie spiszę i wiecie. A dobra, tutaj jakieś prezenty podostawaliśmy. Mm. Czy mogłabyś dać mi prezent i czy mogę być na miniaturce? Tak, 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 tak. Na miniaturce, na miniaturce właśnie jak najbardziej, a prezent już, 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 już. Coś tutaj znajdziemy dla ciebie. A, a może masz coś w tym, w jakimś tym, mm, w sensie wiecie, w tej liście życzeń czy jakoś tak. No pewnie, że masz. No i proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Mówisz, masz. <laughs> Także proszę śmiało pisać, możecie pisać. E, dostajesz ode mnie prezent, okej, już ja patrzę. Nagrywasz? Oczywiście. <laughs> W sumie wiecie co, łatwo zgadnąć, kiedy ja nagrywam, a kiedy nie, bo ja zawsze nagrywam, kiedy jestem na koncie, kiedy jestem zalogowana na Movistar, to znak, że nagrywam. <laughs> Wiem, że to trochę takie e, słabe, ale no, no wchodzę wtedy, kiedy właśnie, kiedy mam coś nagrać. Słuchajcie, nie, nie chcę w mój pokój wchodzić, tylko chcę w mój profil. Zobaczymy, czy tutaj ktoś coś nam podarował. Ola nam podarowała. I co Ola nam podarowała? Ola nam podarowała down, down, down. O, jakie to fajne, fajne to, fajne, fajne, podoba mi się. E, więc my też Oli damy. Tylko że Oli damy to, co Ola by chciała dostać od nas. Czekajcie, bo tu telefon dzwoni. E, Ola chciałaby dostać, co by Ola chciała? Ma Ola jakieś tutaj listy życzeń? Ola, Ola ma, to włoski, proszę bardzo, okej. I elegancko. Dobra, słuchajcie, co ja bym chciała e, tutaj zrobić? Właśnie, Poszli, poszlibyśmy właśnie na te zakupy i jeszcze raz od początku spróbuję wam to wyjaśnić, bo jeżeli tu jest jakiś generator, ja jestem jak zwykle, za przeproszeniem, debilem <laughs> w Movistar i nie widzę tego generatora albo nie wiem co, to weźcie mi napiszcie w komentarzu, jak to zrobić, żeby, żeby ten, żeby wylosować. To jakieś projekty, ja nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. Okej, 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 okej. Dobra, słuchajcie. E, ja po prostu zrozumiałam to tak, że po prostu mam sobie wybrać jakąś liczbę i na tą liczbę losować dane ubranie i które mi wypadnie, te mam założyć i kupić. Więc na przykład, że wybieram sobie, że chcę mieć bluzkę ze strony ósmej, trzecią. To taką kupuję i, i ten. No to już jak słowo się rzekło, to tak zróbmy. Ósma strona, e, ósma strona, ósma strona, trzecia bluzka. Thank you next. O, elegancko. <laughs> Czekajcie, rozbierzemy ją. Mm, w ogóle jej wszystko pozdejmujemy, bo to taki szelen, szelen trochę taki. E, dobra, okej. Okay. Thank you next. E, teraz e, next spodnie i spódnice i, i next i, i tak. E, czekajcie moment, bo tutaj się ktoś do mnie do, dobije, muszę odebrać. <laughs> Okej, okej, jestem z powrotem, słuchajcie, ym, tak, dobra. I w sumie w spodnie, mm, nie wiem, czy, czy też ósma strona i trzeci numerek, czy sobie coś innego wybrać, jakiś inny. Nie, zaszalejmy, weźmy sobie dwunasta strona, trzeci, nie, trzeci to był dwunasta strona, piąte. <laughs> Boże, ale zabawa supraśna. Może następnym razem też możemy się pobawić w takie losowanko, tylko wy będziecie mi pisali jakieś tam mm, numery czy coś. To też może tak być, że widzowie losują mi ubrania. O. <laughs> Czekajcie, to miała być dwunasta strona, piąte, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. O, elegancko, naprawdę. Możemy się tak też zrobić, że to, co wylosowałam, to wam oddam. No, rozdam wam. Po prostu to, co całą stylizację, którą tutaj zrobię, to będzie dla podarowania dla was. Tylko nie wiem, co musicie zrobić, żeby to dostać i komu mam podarować. No nie wiem. <laughs> Zaraz to obmyślimy. Dobra, czekajcie. Buty. Weźmy sobie buty i na przykład strona trzecia, buty szóste. Trzecia, cztery, pięć, sześć. O kurczaki. <laughs> Patrzę, że się kozak robi. Kozak się robi. Akcesoria. Mm, akcesoria może wylosujemy sobie, no zobaczymy, co nam się wylosuje i zobaczymy, czy będziemy losować dalej, więcej, czy jak. I tak, wylosujemy sobie ze strony na przykład powiedzmy, że dziesiątej, ze strony dziesiątej pierwsze, o, pierwsze, jeszcze pierwszych nie braliśmy. Zobaczymy, co to w ogóle będzie. Słuchajcie, co to będzie? O! <laughs> No nie, nie wiem, czy ktoś będzie chciał z was taką stylówkę, no ale dobra. To może jeszcze jedna akcesoria. Ze strony czwartej, e, ósme. Z czwartej ósme, czekajcie. O, serio? To nie, to musimy, żeby właśnie, żeby czapka to była, no trochę słabo, że ta sama część garderoby nam się wylosowała, co nie? No ale dobra, już teraz to ten. Już nam się zastąpiło, to niech będzie. E, to weźmy jeszcze na przykład ze strony siódmej drugie. Mam nadzieję, że nie będzie czapka. Nie, to jest coś takiego. Dobra. No, te okulary to nam naprawdę nie pasują. O, idźmy włosy losować. <laughs> E, więc tak, włosy wylosujemy sobie, uwaga, uwaga, ze strony dwudziestej czwartej. Raz, dwa, trzy. Dobra, lecimy, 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 lecimy. O Jezus, se, se naklikałam, se naklikam tutaj. Dwudzieste czwarte, bo ja zapomnę zaraz, co ja ten sobie. Z dwudziestej czwartej. Boże, się przestraszyłam, że to... <laughs> O, coś takiego. No słuchajcie, ciekawe, ciekawe to. <laughs> Okej, dobra. Słuchajcie, cała stylizacja kosztuje dwa dwieście.
Mm. I po prostu są w niej takie oto rzeczy. Są dwie rzeczy V I P, a reszta są takie zwykłe. E, więc słuchajcie, może zrobimy tak, że te rzeczy, ja wam oczywiście je oddam, wszystkie, em, żebyście sobie mogli je mm, mieć po prostu. Może akurat któraś z rzeczy wam się spodoba. To piszcie mi w komentarzu pod filmem, w komentarzu pod filmem, e, którą rzecz z tej stylizacji byście chcieli dostać i dlaczego. O, a ja sobie wybiorę, mam nadzieję, że w sumie może się pojawią tylko właśnie pojedyncze osoby, które to będą chciały i po prostu wam je dam. E, więc może kto pierwszy, ten lepszy. No zobaczę, nie wiem, czy to mogła to ustalić w jakiś sposób, kto był pierwszy z komentarzem, ale po prostu napiszcie mi e, w komentarzu pod filmem, że na przykład chcę całą stylizację, albo chcę sweter, chcę włosy, chcę te okulary, te gogle, chcę, chcę buty, chcę bluzę, albo chcę spódnicę i napiszcie mi i ja po prostu z was wszystkich sobie wybiorę osoby, którym dam. I oczywiście piszcie mi nick swój, mam nadzieję, że was znajdę. Albo pisać możecie mi też w poczcie tutaj, o, poczcie. To ja sobie przed kolejnym odcinkiem sprawdzę i komentarze, i pocztę i, i wtedy wybiorę osoby, które... W sumie nawet lepiej, jakbyście mi pisali na poczcie, to wtedy was szybciej znajdę, co nie? <laughs> No. Dobra, słuchajcie, to nie, to umówmy się tak, że możecie mi napisać w komentarzu, ale też napiszcie mi na poczcie i powiedzmy, powiedzmy że, że ja będę losowała z ludzi, którzy mi napiszą na pocztę. Chyba na pocztę mogą napisać wszyscy, nie muszą, nie musicie być moimi znajomymi, prawda? Tak mi się wydaje. W każdym bądź razie napiszcie albo w komentarzu, albo na poczcie. Ja najwyżej wylosuję sobie dwie osoby z komentarza, dwie osoby z poczty czy coś, więc proszę śmiało pisać. Najlepiej napiszcie tu i tu. <laughs> A jak ktoś ma lepszy pomysł na rozwikłanie takich problemów, to, to mi piszcie. Okej, ja kupuję wszystko. Bam, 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 dwa tysiące poszło, jak z bicza strzelił. <laughs> Mamy super stylówkę, słuchajcie. I po prostu ja ją wam oddam. Oddam wam to wszystko, niepotrzebne mi to, więc śmiało po prostu piszcie, co byście chcieli i, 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 i tyle. I ja sobie wylosuję jakieś tam osoby i, i wam dam. Mam nadzieję, że właśnie <laughs> zgłoszą się pojedyncze osoby, wtedy będzie prościej i nikt nie będzie czuł się pokrzywdzony. Okej, słuchajcie, ja myślę, że musimy się przebrać. Co tu się stanęło? Co tu się stanęło? Halo, pani. Coś żeśmy wylosowali. Kup pięć fryzur, ale to my naprawdę jesteśmy szoperki, szoperki dobre. Słuchajcie, ja tutaj bym ją trochę przebrała, bo nie zostawię jej w takim <laughs> wdzianku. Trochę śmiesznie wygląda, jakby nie patrzył. Odwiedź pokój, e, tutaj. Dobra, słuchajcie. Więc tak, ja ją z tego wszystkiego rozbieram, z tych gogli, i z tego, i z tego, i z tego, i z tych butów. I ubieram ją z powrotem tak, jak była, bo w sumie mi się podoba ta jej stylówka i na razie chyba jej nie będę tak szybko, wiecie, nie, ona tych butów nie miała, ona miała te buty. Tak szybko nie będę jej tej stylówki pozbywać, bo bardzo mi się podoba ona, tak? Jeszcze nie było jej takiej na miniaturce, więc, <laughs> więc na miniaturkę będzie jeszcze. Ona chyba jeszcze miała naszyjnik, co nie?
Miała ona torebkę jakoś? Chyba nie. W ogóle dziękuję ci, ym, Boże, jaka jestem niewdzięczna. Nie pamiętam teraz, jak kto mi dał tego V I P-ka. Zaraz ja to odkryję, czekajcie. <laughs> Mój profil, mój profil, mój profil. Mogę tu zobaczyć? Pastel Cat, no właśnie, bardzo, bardzo Ci dziękuję za tego V I P-ka. Tydzień mamy V I P-ka, więc jeszcze w sobotę będzie odcinek z Movie Star, żeby jeszcze sobie wykorzystać tego V I P-a. A potem chyba sobie sama kupię. <laughs> Chyba sobie kupię. No, kupię sobie na miesiąc V I P-a potem. Także mm, tak. Słuchajcie, co by tu chciała ja zrobić? <laughs> Co by ja chciała? A, miałam jej założyć jakiegoś naszyjniczka tutaj ten. No, więc możemy się tak pobawić. Ja po prostu co raz mogę robić takie losowanko, losowane mm, właśnie odcinki, a potem te stylizacje będę wam po prostu je rozdawać, bo ja i tak już tych ciuchów mam tyle, że, że mogę się podzielić, czemu nie. Okej, dobra. No, to fajnie by było, jakbyście mi pisali, co chcecie, kto co chce dostać i ja po prostu sobie wylosuję, wylosuję osoby i wam podaruję. No w sumie najprościej byłoby napisać mi na poczcie tutaj właśnie i ja po prostu bym tutaj was wylosowała z poczty, z wiadomości, po prostu tak wiecie, tu, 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 tu i ta osoba dostaje prezent, co nie? Ale, ale, ale nie wiem, właśnie nie jestem pewna, czy wszyscy mogą do mnie pisać wiadomości, czy tylko znajomi, także jeszcze dla bezpieczeństwa piszę też w komentarzach. No ale zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli wam się podoba i mam nadzieję, że Movie Star rozwinie się na moim kanale, bo widziałam, że normalnie ludzie mają całe kanały z Movie Star, mają tyle świetnych odcinków, a mi tak bardzo brakuje pomysłów. <laughs> Dlatego mam nadzieję, że mi pomożecie z pomysłami, jeśli chodzi, bo ja jestem tutaj naprawdę zielona i nie mam pojęcia, co tutaj można robić. Więc tak naprawdę trochę wy powin- musicie mnie nakierować i wtedy razem będziemy tworzyć tą serię z Movie Star. Okej, kochani, ja będę kończyć. Te odcinki raczej nie będą długie. Tylko takie mniej więcej do dwudziestu minut. Eee, no, więc będę kończyć. Buziaczków moc, piszcie koniecznie swoje porady, jakieś tam, wiecie, co tam macie, jakieś do mnie <laughs> pytania czy, czy coś. A, jeszcze mówiliście też, napisał chyba Miłosz, tak dobrze pamiętam, czy, będę, czy nagram kilka odcinków z Blockstar Planet. Ja o tym już wcześniej dostawałam o to zapytania pod wcześniejszymi y, odcinkami z Movie Star i chciałabym z tego spróbować zrobić y, takie parę odcinków w ramach Movie Star, co nie, to nie byłaby oddzielna seria, tylko to w ramach Movie Star wszystko by było. Spróbować, zobaczyć w ogóle, co to jest, bo ja nie mam pojęcia oczywiście, ja jestem chyba za stara już na takie gry, <laughs> ale, ale fajnie by było coś spróbować z tego. Jeżeli jesteście zainteresowani Blockstar Planet, to dajcie mi koniecznie znać, czy chcielibyście zobaczyć parę odcinków w moim wykonaniu, a może mi się spodoba i będę nagrywać więcej. No, dobra, słuchajcie, także dzięki wam serdecznie za oglądanie, łapka w górę, jeśli, jeżeli się podobało, subskrypcja i zapraszam was też na Facebooka, bo tam jest nas ciągle mało i ciągle nas ubywa, chociaż teraz mamy zakładkę społeczność na YouTubie, ale chciałabym jednak was mieć też na fejsie, więc zapraszam na Facebooka Korcia i na Korciaki na grupę. Uff, Boże, dobra, już kończę, bo się nagadałam, rozgadałam. Pa, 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 buziaczki i do usłyszenia!